Zimowy wiatr hulał po peronach małego dworca kolejowego w centralnej Polsce. Śnieg skrzypiał pod butami nielicznych podróżnych, którzy owinięci w szaliki i czapki czekali na spóźnione pociągi. Powietrze było mroźne, a niebo zasnute ciężkimi, ołowianymi chmurami. Wśród zmarzniętych ludzi siedział starszy mężczyzna. Miał na sobie cienki, znoszony płaszcz, zniszczone buty i czapkę, która ledwo zakrywała mu uszy. Trzymał przy sobie stary plecak i termos, którego zawartość dawno już wystygła. Nikt nie zwracał na niego uwagi. Był jak cień, jak element krajobrazu, którego nikt nie zauważa. Stary mężczyzna przyszedł na dworzec już kilka godzin wcześniej. Nie miał dokąd pójść. Peron dawał przynajmniej dach nad głową i odrobinę światła. Czasami, kiedy przechodził patrol kolejowy, udawał, że czeka na pociąg, żeby nie wzbudzać podejrzeń. Ale tego wieczoru miał mniej szczęścia. Dwóch ochroniarzy ubranych w ciemne kurtki i czapki z emblematami zauważyło go siedzącego pod ścianą przy wejściu do poczekalni. Jeden z nich podszedł bliżej i bez słowa złapał go za ramię. „Panie, ja tylko…” zaczął cicho starzec, ale drugi ochroniarz przerwał mu ostrym tonem. „Dworzec to nie noclegownia. Wynocha stąd.” Zanim ktokolwiek zdołał zareagować, mężczyźni chwycili go pod ramiona i dosłownie wyciągnęli z budynku na zewnątrz. Drzwi zamknęły się za nimi z głuchym trzaskiem. Starzec zachwiał się i upadł w śnieg, drżąc z zimna. Kilka osób patrzyło na tę scenę z daleka, ale nikt nie podszedł. Wiatr niósł echo jego kaszlu i skrzypienie kroków oddalających się ludzi. Nie wiedzieli, że za niespełna godzinę ten pozornie zwyczajny wieczór zmieni wszystko. Starzec siedział w śniegu tuż przy krawędzi peronu, próbując złapać oddech. Mróz szczypał go w policzki, a dłonie drżały tak bardzo, że nie był w stanie zapiąć guzików w płaszczu. Ludzie przechodzili obok, zajęci własnymi sprawami. Ktoś spieszył się na pociąg, ktoś inny rozmawiał przez telefon, inni odwracali wzrok, by nie czuć ciężaru jego spojrzenia. Nikt się nie zatrzymał. W oczach starca widać było mieszankę zmęczenia i upokorzenia. Nie był agresywny, nie prosił o pieniądze, nie krzyczał. Po prostu chciał gdzieś przeczekać zimną noc. Na drugim końcu dworca, w niewielkim biurze kolejowym, siedział dowódca regionalnego posterunku kolei major Jan Kosiński. Był to człowiek surowy, ale sprawiedliwy, od lat związany z koleją. Tego wieczoru skończył wcześniejszą inspekcję i został, by dokończyć raport. Mimo późnej godziny w jego gabinecie paliło się światło. Przez okno widział peron i rozpoznawał większość osób, które codziennie przewijały się przez dworzec. Gdy jego wzrok padł na skuloną postać starca, coś w nim drgnęło. Jan nie był człowiekiem, który łatwo ulega emocjom. Przeżył w życiu wiele, widział biedę, tragedię i obojętność ludzi.
Ale coś w sposobie, w jaki ten człowiek siedział w śniegu, poruszyło go głęboko. Przypomniał sobie własnego ojca, który w podobnym wieku czekał godzinami na dworcu w mrozie, wracając z pracy. Wstał z krzesła, założył płaszcz i czapkę i ruszył w stronę peronu, nie do końca wiedząc jeszcze, co zrobi. W tym samym czasie na peron wjeżdżał spóźniony pociąg. Para z lokomotywy unosiła się jak mgła, tworząc scenerię, która przypominała coś ważnego, choć nikt jeszcze nie wiedział co. Jan szedł szybkim krokiem przez ośnieżony peron, a para z lokomotywy mieszała się z zimowym powietrzem, tworząc gęstą mgłę, w której światła latarni rozmywały się w złotawych kręgach. Gdy zbliżał się do miejsca, gdzie siedział starzec, poczuł, jak serce bije mu mocniej. Nie z powodu wysiłku, ale z niepokoju, który od dawna nie dawał mu spokoju. Na co dzień podejmował decyzje spokojnie, z zimną głową. Ale dziś coś było inaczej. Ten obraz starszego człowieka wyrzuconego na mróz jak niepotrzebny przedmiot głęboko go poruszył. Starzec siedział na ziemi oparty o ścianę peronu. Jego twarz była zaczerwieniona od zimna, oczy przymknięte, oddech krótki i urywany. Drżał. Jan zatrzymał się tuż przed nim. Przez chwilę po prostu patrzył, nie wiedząc, jak zacząć. W głowie brzmiały mu słowa ojca. Godność człowieka poznaje się po tym, jak traktuje tych, którzy nic nie mogą mu dać. Te zdania, które przez lata wydawały mu się banalne, nagle nabrały niezwykłej mocy. Proszę pana, powiedział cicho, klękając obok. Czy pan mnie słyszy? Starzec otworzył powoli oczy. Spojrzał na Jana nieufnie, ale bez wrogości. Chciał coś powiedzieć, lecz zamiast słów z jego ust wydobył się kaszel suchy i głęboki. Jan zdjął rękawice i podał mu rękę, pomagając usiąść prościej. W tym momencie kilku podróżnych zwróciło uwagę, ale nikt się nie zbliżył. Stali w oddali, jakby to nie była ich sprawa. Jan zrozumiał, że sytuacja jest poważniejsza niż myślał. W jego głowie zaczynał rodzić się plan, nie impulsywny, lecz zdecydowany. Wiedział, że tej nocy nie może pozwolić, by człowiek ten został tu sam. Jan podniósł wzrok i rozejrzał się po peronie. Ludzie patrzyli z daleka, niektórzy z lekkim zakłopotaniem, inni z obojętnością. Wiatr przybierał na sile, niosąc ze sobą drobny śnieg, który wciskał się za kołnierz. Dowódca wiedział, że jeśli starzec zostanie tu choćby jeszcze godzinę, może nie przeżyć tej nocy.
Temperatura spadała szybko, a mężczyzna był wyraźnie wychłodzony i osłabiony. Jan zacisnął szczęki. Nie zamierzał pozwolić, by kolejny człowiek zamarzł na jego dworcu pod jego okiem. Pochylił się i pomógł starcowi wstać. Było to trudniejsze niż przypuszczał. Ciało mężczyzny było sztywne, a nogi uginały się pod nim. Jan objął go ramieniem i powoli zaprowadził do budynku stacji. Kiedy tylko weszli do środka, napotkali dwóch ochroniarzy, tych samych, którzy wcześniej wyrzucili starca. Ich miny zdradzały zaskoczenie, gdy zobaczyli dowódcę z tym samym człowiekiem, którego brutalnie usunęli. Jeden z nich otworzył usta, jakby chciał coś powiedzieć, ale Jan spojrzał na niego chłodno, z autorytetem, który nie znosił sprzeciwu. Milczeli. Zaprowadził starca do małego pokoju socjalnego obok biura dyżurnego. Było tam ciepło, palił się grzejnik elektryczny, a na stole stał czajnik. Posadził mężczyznę na krześle, nalał mu gorącej herbaty i podał kubek w drżące dłonie. Starzec patrzył na niego z wdzięcznością, ale też z niedowierzaniem, jakby nie rozumiał, dlaczego ktoś nagle okazał mu tyle uwagi. Jan usiadł naprzeciwko, z rękami splecionymi na stole. Proszę się napić, powiedział spokojnie. A potem porozmawiamy. W jego głosie nie było litości, była powaga i ciepło. W tej chwili Jan nie był tylko dowódcą kolei. Był człowiekiem, który postanowił nie przejść obojętnie. Starzec trzymał kubek oburącz, jakby bał się, że gorąco uleci zbyt szybko. Jego dłonie wciąż drżały, ale na twarzy pojawił się delikatny cień spokoju. Przez chwilę panowała cisza, przerywana jedynie tykaniem zegara i szumem wiatru za oknem. Jan obserwował go uważnie. Wiedział, że musi dowiedzieć się, kim jest ten człowiek i dlaczego znalazł się w tak dramatycznej sytuacji. Ale czuł też, że nie może naciskać. Zbyt wielu ludzi traktowało tego starca jak problem do usunięcia, a nie jak człowieka, który coś przeżył. Jak się pan nazywa? Zapytał spokojnie. Stefan, odpowiedział po chwili starzec cichym, chropowatym głosem. Stefan Wojnar. Jan skinął głową. Panie Stefanie, co pan tu robi o tej porze? Mężczyzna spojrzał w bok, zawstydzony. Wróciłem po latach, ale nie mam dokąd pójść. Myślałem, że może ktoś jeszcze tu będzie pamiętał. W jego oczach pojawił się błysk bólu, który Jan dobrze znał. To był ten rodzaj cierpienia, który nosi się w sobie przez lata. Cichy, głęboki, bez skarg. Skąd pan wrócił? Dopytał Jan. Z Niemiec. Pracowałem tam. Ale zdrowie się skończyło. Wszystko sprzedałem, żeby wrócić. Myślałem, że Polska to dom, ale dom już nie istnieje. Te słowa zapadły w ciszę jak kamień w wodę. Jan poczuł ukłucie w sercu.
Patrzył na człowieka, który przeżył długie życie, ciężko pracował, a teraz został sam, bez dachu nad głową, odrzucony przez własne miasto. Wtedy w jego głowie pojawiła się myśl, która z każdym uderzeniem serca stawała się coraz silniejsza. To, co się stało na peronie, nie mogło pozostać bez odpowiedzi. Jan przez chwilę siedział w milczeniu, wpatrując się w parującą herbatę Stefana. W jego umyśle układał się plan, choć jeszcze nie miał jasnych konturów. Wiedział jednak jedno. To, co wydarzyło się na peronie, było nie tylko niesprawiedliwością, ale także hańbą dla całej stacji, za którą był odpowiedzialny. Nie mógł pozwolić, by człowiek, który całe życie pracował, został potraktowany jak śmieć. Czuł gniew, ale jeszcze silniej czuł determinację. Panie Stefanie, zaczął poważnie, nie mogę cofnąć tego, co się stało. Ale mogę zrobić coś, by ludzie zobaczyli, że to nie jest w porządku. Starzec spojrzał na niego nieco zaskoczony. A po co? Przecież ja nic nie znaczę, wyszeptał. Jan pochylił się do przodu. Właśnie dlatego, bo każdy człowiek znaczy. I to, jak traktujemy najsłabszych, mówi o nas więcej niż wszystkie raporty i mundury razem wzięte. W tej chwili Jan poczuł, jak w jego sercu odżywa coś, co od dawna w nim drzemało. Poczucie sprawiedliwości, które pchnęło go kiedyś do tej pracy. Spojrzał przez okno. Na peronie zaczynało się robić tłoczniej. Kolejne pociągi miały przyjechać w ciągu godziny. To była jego szansa, by coś zmienić. Nie słowami, lecz czynem. Wstał zdecydowanie i założył płaszcz. Proszę tu zostać, napić się jeszcze herbaty i odpocząć. Ja wrócę. Stefan patrzył na niego z lekkim niedowierzaniem, jakby nie rozumiał, dlaczego ktoś obcy nagle przejmuje się jego losem. Jan wyszedł na zewnątrz. Zimne powietrze uderzyło go w twarz, ale poczuł przypływ energii. Wiedział, że musi działać szybko i odważnie. Jan szedł szybkim krokiem przez korytarz administracyjny dworca, mijając zdziwionych pracowników. Jego twarz była skupiona, a spojrzenie zimne i stanowcze. Kiedy wchodził do dyżurki ruchu kolejowego, wszyscy natychmiast ucichli. Wiedzieli, że jeśli dowódca ma taki wyraz twarzy, dzieje się coś poważnego. Za biurkiem siedział dyżurny ruchu, starszy mężczyzna z wąsami, który znał Jana od lat. Coś się stało? Zapytał niepewnie. Tak, odpowiedział Jan bez wahania. Za chwilę zatrzymamy wszystkie pociągi przejeżdżające przez ten dworzec. W dyżurce zapadła cisza. Dyżurny aż podniósł się z krzesła. Co? Zwariowałeś? W godzinach szczytu? Jan pochylił się nad mapą torów, wskazując kluczowe punkty. Tak. I zrobię to w pełni zgodnie z procedurą. Mamy prawo wstrzymać ruch w przypadku sytuacji kryzysowej na peronie. A to, co się dziś stało, jest właśnie kryzysem moralnym.
Kilku młodszych pracowników patrzyło na niego szeroko otwartymi oczami. Nigdy nie słyszeli, by ktoś użył takich słów w kontekście kolejowym. Jan, pomyśl, zaczął dyżurny. To będą konsekwencje. Jestem gotów je ponieść, przerwał stanowczo. Jego głos był spokojny, ale niósł się z siłą, której nikt nie miał odwagi kwestionować. W tej chwili Jan nie był tylko dowódcą kolei. Był człowiekiem, który podjął decyzję, by postawić granice obojętności. Dajcie mi piętnaście minut. Chcę, żeby każdy pociąg, który wjedzie lub wyjedzie z tego dworca, zobaczył, co się tutaj wydarzyło. Spojrzał na nich z determinacją. Dzisiaj nikt nie przejedzie obok tego obojętnie. W pomieszczeniu zapanowało napięcie, ale nikt się nie sprzeciwił. Jan opuścił dyżurkę i ruszył w stronę peronu, czując, jak adrenalina zaczyna pulsować mu w żyłach. Wiedział, że podjął decyzję, której konsekwencje mogą być poważne, ale nie miał wątpliwości, że to właściwe. Na peronie było już więcej ludzi niż wcześniej. Podróżni z biletami w dłoniach, spóźnieni pasażerowie biegnący do kas, a także kilku kolejarzy przygotowujących się do nadjeżdżających pociągów. W powietrzu unosiła się mieszanina zimna i napięcia, jak przed czymś ważnym. Jan wszedł na środek peronu i spojrzał na sygnalistów. Zatrzymujemy ruch, powiedział krótko. Ich reakcje były różne. Od zaskoczenia po niepewność. To rozkaz. Nie musiał tłumaczyć się długo. Jego ton i postura nie pozostawiały miejsca na dyskusję. Przekazano komunikaty radiowe do maszynistów. W ciągu kilku minut wszystkie pociągi w regionie miały zatrzymać się na najbliższych stacjach. Na tablicach informacyjnych zaczęły pojawiać się komunikaty o opóźnieniach. Ludzie szeptali, zaskoczeni, próbując zrozumieć, co się dzieje. W tym czasie Jan wrócił do budynku stacji i zaprowadził Stefana na peron. Starzec był zdezorientowany, ale posłusznie szedł obok niego, owijając się szczelniej płaszczem. Gdy stanęli na środku, wiatr uderzył w nich z całą zimową siłą. Jan wiedział, że to właśnie tutaj musi się rozegrać wszystko. Podróżni zaczęli się zatrzymywać. Ludzie patrzyli na starca i na dowódcę, próbując zrozumieć, co widzą. Jan uniósł rękę, dając znak sygnalistom. W oddali słychać było gwizd hamujących pociągów. Cała scena wyglądała jak teatr, w którym nikt nie znał scenariusza, ale każdy czuł, że dzieje się coś ważnego. Na peronie zapadła dziwna, niemal uroczysta cisza. Śnieg pruszył delikatnie, a chmury dusiły światło dnia, tworząc atmosferę pełną napięcia i oczekiwania. W oddali słychać było tylko odgłos zatrzymujących się pociągów i echa komunikatów radiowych. Ludzie przestali się spieszyć. Przestali mówić.
Skupili uwagę na tej jednej scenie. Dowódca kolei stojący obok starego człowieka, który przed godziną został stąd wyrzucony jak intruz. Jan wiedział, że jeśli teraz się zawaha, cała ta chwila straci sens. Wziął głęboki oddech i zrobił krok do przodu. Jego głos, gdy przemówił, niósł się mocno i wyraźnie ponad peronem. Wszyscy widzieliśmy, co się dziś tutaj wydarzyło, powiedział. Ten człowiek został potraktowany bez szacunku, jakby jego życie nie miało żadnej wartości. Kilka osób spuściło wzrok zawstydzonych. Inni patrzyli zaskoczeni, nie rozumiejąc jeszcze, dokąd zmierza ta sytuacja. Nikt z nas nie zareagował. Ani pasażerowie, ani pracownicy. Wszyscy odwróciliśmy głowy, jakby to nas nie dotyczyło. Ale to nas dotyczy. Każdego. W tłumie rozległ się cichy szmer. Jan wskazał na Stefana, który stał nieco z boku, zawstydzony, ale wyprostowany. Ten człowiek wrócił tutaj po latach. To jego dom. A my pozwoliliśmy, by został potraktowany jak śmieć. W mojej obecności coś takiego już się nie powtórzy. Jego głos zabrzmiał z taką siłą i szczerością, że kilka osób spontanicznie zaczęło klaskać. Nie były to gromkie brawa, raczej nieśmiałe, ale szczere. Kolejni dołączali. W końcu cały peron rozbrzmiał odgłosem oklasków mieszających się z zimowym powietrzem i stukotem zatrzymanych pociągów. Jan poczuł, że to dopiero początek czegoś większego. Echo braw niosło się po peronie jak coś niezwykłego. Jakby ten zwykły zimowy wieczór nagle nabrał znaczenia, którego nikt się nie spodziewał. Ludzie, którzy jeszcze chwilę temu byli obojętnymi przechodniami, teraz patrzyli na scenę z mieszaniną poruszenia i wstydu. Niektórzy wyciągali telefony, nagrywając wszystko, inni podchodzili bliżej, chcąc lepiej widzieć. Jan stał wyprostowany, a obok niego Stefan, zaskoczony, zagubiony, ale po raz pierwszy od dawna nie niewidzialny. Jan uniósł rękę, a gwar ucichł. Dzisiaj zatrzymałem pociągi, powiedział spokojnie, ale z mocą. Nie dlatego, że wydarzył się wypadek, ale dlatego, że wydarzyło się coś gorszego. Obok nas upokorzono człowieka i nikt nie zareagował. To nie był wypadek. To był test. I wszyscy go oblaliśmy. Jego słowa wbiły się w tłum jak chłodny powiew. Ludzie milczeli, ale wielu z nich czuło w sercu ukłucie prawdy. Stefan wpatrywał się w Jana z mieszaniną wdzięczności i zdumienia, jakby nie wierzył, że ktoś zrobił coś takiego dla niego. Jan kontynuował. Od dziś ten dworzec nie będzie miejscem obojętności. Każdy, kto tu przyjdzie, zasługuje na szacunek. Czy to pasażer, pracownik, czy człowiek, który nie ma dokąd pójść. To nasz obowiązek, nie jako kolejarzy, ale jako ludzi.
W tłumie rozległy się pojedyncze okrzyki poparcia. Kilku pracowników kolei skinęło głowami, wyraźnie poruszonych. Jan wiedział, że ta chwila zostanie zapamiętana. Nie jako incydent, ale jako punkt zwrotny. Spojrzał na Stefana. W oczach starca pojawiły się łzy, ciche, niewymuszone. Po raz pierwszy od lat ktoś oddał mu godność. Na peronie panowała niezwykła atmosfera. Światła lamp odbijały się w śniegu, tworząc złociste kręgi, a w powietrzu unosiła się mieszanka emocji, której nikt się nie spodziewał, przychodząc tu tego wieczoru. Ludzie szeptali między sobą, niektórzy podchodzili bliżej do Stefana, pytając cicho, czy niczego mu nie potrzeba. Starsza kobieta przyniosła mu termos z gorącą herbatą, ktoś inny podał wełniany szalik. Gesty były drobne, ale szczere. I w oczach Stefana widać było, że każdy z nich znaczy dla niego więcej niż słowa. Jan obserwował to wszystko z dystansem, ale i z dumą. Wiedział, że nie chodziło o niego. On tylko zatrzymał pociągi. To ludzie musieli zatrzymać siebie, na moment przestać biec i naprawdę zobaczyć drugiego człowieka. I właśnie to się teraz działo. Do peronu podszedł jeden z młodszych kolejarzy, wyraźnie poruszony. Panie majorze, zaczął niepewnie. My, my możemy mu pomóc. W magazynie mamy stare kurtki, koce, trochę zapasów. Jeśli pan pozwoli, zorganizujemy coś na szybko. Jan skinął głową z wdzięcznością. Właśnie o to chodzi. Kilku pracowników natychmiast ruszyło do budynku, a reszta pasażerów obserwowała ich działania. W ciągu kilkunastu minut przynieśli ciepłe ubrania i koce, a jeden z maszynistów zaoferował, że podwiezie Stefana do miejskiego ośrodka pomocy, gdzie znał kierownika. Stefan patrzył na to wszystko oniemiały, jakby nie wierzył, że ta lawina dobra została wywołana przez jednego człowieka, który zdecydował się nie milczeć. Jan spojrzał na tablicę odjazdów. Wszystkie pociągi wciąż stały. Ale nikt nie narzekał, wręcz przeciwnie, panowała dziwna jedność, jakby każdy czuł, że uczestniczy w czymś ważnym. Czas mijał, a peron zmienił się nie do poznania. Tam, gdzie jeszcze godzinę wcześniej panowała obojętność i chłód, teraz pojawiło się ciepło i solidarność. Ludzie, którzy nie znali się nawzajem, zaczęli ze sobą rozmawiać, wymieniać spojrzenia, pomagać sobie w drobnych rzeczach. Ktoś podał komuś rękawiczki, ktoś inny pożyczył czapkę dziecku zmarzniętej matki. Wydawało się, że samo zatrzymanie pociągów sprawiło, iż również serca ludzi przestały na chwilę pędzić. Jan stał z boku, patrząc na to wszystko z poczuciem spokoju, którego nie doświadczał od lat. Przez całą swoją karierę wierzył w dyscyplinę, procedury i regulaminy.
Ale tej nocy zrozumiał, że czasem to nie regulamin zmienia świat, tylko jeden gest, który wyrywa ludzi z letargu. Spojrzał na Stefana. Starzec siedział teraz na ławce, okryty ciepłym kocem w nowej kurtce, otoczony ludźmi, którzy jeszcze niedawno go ignorowali. Na jego twarzy pojawił się wyraz wdzięczności i cichego wzruszenia. Podszedł do niego młody chłopak z plecakiem i podał mu kanapkę. Stefan przyjął ją z drżącą ręką, a w jego oczach pojawiły się łzy. Jan poczuł, jak coś ściska mu gardło. Wiedział, że ten moment nie był przypadkowy, że los złączył ich ścieżki po to, by przypomnieć wszystkim, co naprawdę ważne. W oddali zabrzmiał dźwięk komunikatu. Ruch pociągów zostanie wznowiony za dziesięć minut. Ludzie zaczęli się powoli przygotowywać, ale nikt nie miał wrażenia, że wracają do rutyny. Wszyscy czuli, że uczestniczyli w czymś niezwykłym, czego nie da się już zapomnieć. Jan odetchnął głęboko. Wiedział, że za chwilę nadejdzie koniec tej sceny, ale jej echo pozostanie. Kiedy komunikat o wznowieniu ruchu kolejowego rozległ się ponownie, ludzie zaczęli powoli wracać do swoich miejsc. Ale atmosfera była inna niż wcześniej. Nikt nie biegł, nikt nie narzekał na opóźnienia. Pasażerowie odchodzili spokojnie, a wielu z nich przed odejściem zatrzymywało się na moment, by spojrzeć jeszcze raz na Stefana. Niektórzy uścisnęli mu dłoń, inni życzyli zdrowia. To, co zaczęło się od obojętności i chłodu, zakończyło się falą ludzkiego ciepła. Jan pomógł starcowi wstać. Stefan poruszał się wolno, ale w jego krokach pojawiła się nowa siła, jakby ciężar samotności, który nosił przez lata, choć trochę zelżał. Panie majorze, wyszeptał z trudem. Dziękuję. Nie wiem, czemu pan to zrobił, ale pierwszy raz od dawna czuję się jak człowiek. Te słowa uderzyły Jana prosto w serce. Uśmiechnął się lekko i odpowiedział: Bo właśnie nim pan jest. I nikt nie ma prawa traktować pana inaczej. Chwilę później pociągi ruszyły. Ich metaliczny huk rozbrzmiewał inaczej niż zwykle. Nie jak dźwięk codzienności, ale jak echo czegoś większego. Jak przypomnienie, że nawet w zwykłym miejscu można przeżyć coś, co odmienia ludzi. Jan patrzył, jak wagony znikają w oddali, a potem odwrócił się do Stefana. Chodźmy. Mam znajomych, którzy pomogą znaleźć panu dach nad głową. To dopiero początek. Starzec skinął głową, a w jego oczach pojawiła się iskra nadziei. Tego wieczoru cały dworzec stał się świadkiem lekcji człowieczeństwa. Pociągi zatrzymały się na godzinę, ale w sercach ludzi coś poruszyło się na zawsze.